Witajcie najmilsi, pora na szybki strzał. Witam Was w jakże przytulnym i słabo doświetlonym wnętrzu Citroena C trzy, natomiast C trzy, C trzy. Natomiast wybaczcie, polowe warunki, po prostu jest już taki natłok zajęć w tym momencie, jest taki moment krytyczny, że szczerze mówiąc do studia raczej nie wskoczymy, a chcę po prostu omówić to, co się wydarzyło dziś na konferencji Orlenu, konferencji z Robertem Kubicą. No, przypuszczam, że absolutna większość z Was po prostu widziała jakieś większe lub mniejsze fragmenty, już o tym czytała, było tam tryliard mediów najróżniejszych. Chcę Wam powiedzieć trochę bardziej o swoich wrażeniach i zwrócić uwagę na rzeczy, które zwróciły moją uwagę. To, co najważniejsze, pojawił się bolid Williams, oczywiście nie tegoroczny, tegoroczny jeszcze jest niegotowy, natomiast miał już na sobie logo Orlenu w tych miejscach, gdzie będzie eksponowane. Oczywiście też ono będzie eksponowane na Robercie, z tego co się domyślamy. <clears throat> Natomiast no, zobaczyliśmy owoc tej współpracy, usłyszeliśmy wiele bardzo ciekawych wypowiedzi. E, impreza była o tyle ciekawa, że odbyła się jakby w takim głównym holu e, budynku, w którym się mieści siedziba Orlenu. To jest takie naprawdę bardzo, no, no, bardzo takie obszerne miejsce, natomiast zostało zapełnione po brzegi. E, I to jest ciekawe, bo to się zdarza chyba za każdym razem, kiedy, kiedy Robert ma nowego partnera, kiedy się odbywają konferencje. E, Za każdym razem ludzie jakby organizujący tego typu eventy nie doceniają tego, jak duża jest popularność Roberta, o co nie można mieć pretensji, bo jest to szalone. I jakby zawsze przychodzi o wiele więcej osób, niż się spodziewano, z tego co mi się udało zasłyszeć. Początkowo zakładano, że będzie, że przyjdzie kilkudziesięciu dziennikarzy, potem jednak uznano, że okej, będzie może ponad setka. Z tego co rozumiem, było minimum trzysta pięćdziesiąt osób na tej prezentacji, natomiast wszyscy się jakoś generalnie pomieścili i szczerze mówiąc naprawdę bardzo, bardzo ładnie, bardzo fajnie to wyszło. Robert pojawił się na scenie tam parę minut po godzinie trzynastej w towarzystwie e, prezesa Orlenu, Daniela Obajtka. I tam to, to spotkanie trwało, nie wiem, jakieś około dwudziestu minut mniej więcej, podczas którym, których dużo, dużo mówił Robert. No na początku takie bardziej oficjalne przemowy o tym, że tam krok wielki, że Polska, patriotyzm i tak dalej, polski koncern <clears throat> angażuje się. Natomiast potem już przeszło do konkretów i przytoczę wam kilka ciekawych takich wypowiedzi Roberta, które po części już były tak czy inaczej komunikowane, ale generalnie moim zdaniem była w tym jakaś nowa jakość i też kilka nowych przesłań i kilka rzeczy, które możemy interpretować na bieżąco. Robert <clears throat> mówi o swoim celu, który jest ambitny. Mówi, że z jednej strony mam doświadczenie i wiem, jak to się robi. Kiedyś, uważam, jeździłem na bardzo wysokim poziomie Formuły jeden i wiem, jak to się robi, znowu. Daje mi to pewien spokój wewnętrzny, świadomość tego, że pracując i dając sobie czas, to jest ważne, mogę sobie wyznaczyć realistyczny cel na najbliższe miesiące i wykonać to za- zadanie. I dlatego tu jestem. Gdybym nie czuł, że jestem w stanie się przygotować, nigdy w życiu nie poszedłbym w stronę powrotu do Formuły jeden. To jest coś, co Robert już mówił i co będzie powtarzał z tego względu, że jednak wiele osób, bo to wiecie, to coraz większe kręgi zainteresowania to zatacza, więc jest coraz więcej lajków typu ludzi, którzy pytają, a czy ty się nie boisz i tak dalej. No co jest to jakieś w miarę Tak bardzo jak nieprzystające do tego sportu pytanie jest w miarę normalne dla laików. No i w związku z tym też są też na pewno te bardzo duże oczekiwania. No i, no, no i właśnie są też te jakieś takie, przepraszam, komentarze, że yy, wydaje mi się, że niektórym się wydaje, że Robert po prostu tak chce sobie pojeździć i że tutaj zostało załatwione, że za nasze pieniądze i tak dalej. Dość przykre komentarze, tym bardziej, że, że to jest spółka, spółka akcyjna. Natomiast no, tego typu podejście, więc no, jednak trzeba jakby cały czas trzeba ewangelizować jakby tych ludzi, którzy są większymi lajkonikami, jak to się mówi, czyli, czyli, czyli laikami i po prostu no, no tak dawać im to przesłanie takie zdrowo-rozsądkowe, czyli nie na zasadzie dobra, to Kubica startuje w Formule pierwszej i walczy o Mistrzostwo Świata w tym sezonie, tylko jednak tak, to jest początek nowej drogi, taki początek drogi zarówno dla Roberta, który musi wejść w ten dawny rytm, z czym czuje się dobrze, uważa, że, że to osiągnie, no i oczywiście też miejmy nadzieję powrót Williamsa do formy, jaką powinien osiągać. Tych osiem lat nie były łatwe, mam nadzieję, że wszyscy się cieszą, że wracam. Ja też się bardzo cieszę, ale wiem, jak trudne zadanie stoi przede mną, tak? Czyli to już jest takie szykowanie gruntu pod to, że jednak to nie jest takie, wiecie, hop siup, o, Formuła jeden, dobra, idziemy, luzik. E, tak, teges, śmeges tutaj, wszystko ten, tak się zrobi w ogóle, tylko jest, jest to naj, najwyższa kategoria wyścigowa świata, najwyższa kategoria motorsportu świata z wielkim zapasem nad wszystkimi pozostałymi. E, co będzie najtrudniejsze? E, to jest kwestia poruszona kolejna. E, F jeden zmieniła się nie tylko od strony technicznej, ale też biznesowej. E, tutaj chodzi też e, o takie kwestie właśnie tego, tego sponsoringu i tak dalej. To duża globalna platforma dla marketingu i biznesu. Dla mnie to sport i też jest jego sporo. Nie chodzi, nie chodzi tylko o to, żeby wejść do F jeden, ale chodzi o to, abyśmy zaistnieli w F jeden i zostali w F jeden. To są bardzo ważne słowa, tak? Nie jest taki plan, że dobra, jest okienko, tak, jest okazja, bum, wchodzimy i będzie co będzie. Nie, Robert, jak to on, chce mieć wszystko względnie tak, jak się da, zaplanowane i chce jednak, żeby to był program taki z rękami i nogami, który ma jakby większe perspektywy. Jego celem jest zostanie w Formule jeden i co więcej wejście na ten dawny poziom. Wszyscy myślą, że awans do F jeden, do F jeden to najtrudniejsze zadanie, ale moim zdaniem najtrudniejsze jest pozostanie w Formule jeden. Yy, tak, pozostaje się absolutnie zgodzić, chociaż za pierwszym razem wyszło to wyśmienicie. Teraz przechodzę przez archiwa i przez te, przypominam sobie te dawne czasy i to jest niesamowite, jak szybko Robert e, wszedł w ogóle w ten tryb Formuły jeden. E, pamiętacie, w sezon dwa tysiące siódmy to był pierwszy sezon w jego karierze, w którym nigdy ani razu nie stanął na podium. Na prezentacji Renault w styczniu sezonu dwa tysiące ósmego Fernando Alonso powiedział, że to najlepszy kierowca świata, że Robert jest najlepszym kierowcą świata. I to nie była głupia taka sztuczna kurtuazja. To było jego opinia, tak? Czyli po przefatalnym pierwszym sezonie tak naprawdę dla Roberta, naprawdę ciężkim, pełnym awarii, przygód technicznych, e, dwukrotny mistrz świata mówi coś takiego, więc tam wszystko zapięło błyskawicznie. Jeszcze w połowie sezonu dwa tysiące ósmego już był e, generalnie rozważany e, jako absolutnie topowy kierowca, przymierzany do wszystkich największych teamów, jakie były wtedy w Formule jeden i połowy mniejszych. Przez najróżniejsze media, tak więc to poszło bardzo szybko. Natomiast teraz, pamiętajcie, punkt wyjścia będzie inny. Wtedy Robert wchodził, co prawda, do ekipy, która dopiero powstawała, bo B M W Sauber dopiero co kupiło Saubera.
Natomiast ekipy, która była fabryczna i która się bardzo prężnie rozwijała i poszła naprawdę do dwa tysiące ósmego roku, do połowy poszła bardzo szybko w górę. Potem na własne życzenie zapikowali w dół. Natomiast tutaj e, próg startowy jest no, jednak na niższym poziomie, bo jest to Williams w zeszłym roku e, najgorszy zespół Formuły jeden. No i Robert kończy. Było bardzo dużo przypadków bardzo dobrych kierowców, którzy nie mieli słaby pierwszy sezon i miejsca dla nich zabrakło. Konkurencja jest bardzo duża. Tak, to są prawidłowości Formuły jeden, dlatego trzymamy kciuki, żeby był to jednak program dłuższy. Zresztą później prezes Obajtek przyznał, że Orlen ma dwuletni kontrakt podpisany z Williamsem, tak? Z Williamsem jest to dwuletnia umowa. Jak to się ułoży, to jeszcze zobaczymy. Ja nie wiem, nie, nie, nie mam wglądu w te kontrakty. Natomiast, no, no nie wiem, być może jest jakaś klauzula o tym, że nie wiem, że o ile będzie tam polski kierowca, czy coś. Teraz strzelam naprawdę, bo to są tajne rzeczy. Natomiast wydaje mi się, że to by było takie bardzo zdroworozsądkowe, bo z tego, co mi się wydaje, porozumienie Roberta z Williamsem nie jest dwuletnie. Także z żadnej strony nie, nie naszedł taki sygnał. Była znowu poruszona kwestia współpracy z Orlenem, z koncernem narodowym, natomiast Robert podszedł do tego od fajnej strony bardzo i powiedział coś takiego. Dziękuję kibicom z Polski i nie tylko, z całego świata, generalnie kibicom. Wsparcia w naprawdę ciężkich chwilach miałem sporo. Zobaczyłem, zobaczenie polskich flag na torach F jeden jest czymś bardzo fajnym, ale jeszcze fajniej jest zobaczyć, kiedy są trzymane, tak w domyśle, lub przez ludzi stojących w błocie walijskim czy w śniegu w Szwecji, kiedy startowałem w rajdach. Jest to przesympatyczne i przemiłe. Robert wielokrotnie też o tym mówił i, i wyrażał to no, no wdzięczność tak naprawdę i, i rodzaj radości z, te, z tego faktu, że wiecie, no jednak rajdy to jest trudniejszy sport do kibicowania i, i fakt, że ciągle w tak ciężkich chwilach, które się potem pojawiły, że cały czas te polskie flagi były właśnie w takich miejscach, w takich temperaturach, przy wyprawach na O S-y, tak, czyli w siną dal, w, czasem w Puszczę i Knieje, żeby zobaczyć jeden przejazd naszego kierowcy i potem jak jest druga pętla za kilka godzin, jak zostaniemy to to nie drugi, no to naprawdę wielki podziw. To pokazuje, że kibice podążają za mną i mogę liczyć na ich wsparcie, to jest bardzo ważne. To jest bardzo fajne, dlatego też połączenie sił moich i koncernu jest dodatkowym bonusem, dodatkowym powerem, tak, siłą, który może dać wiele nie tylko mi, ale i całej ojczyźnie, aby sport motorowy jeszcze lepiej się rozwijał. Bo te, kolejna rzecz, tutaj byli tam zawodnicy także Orlen Teamu. Miałem okazję pogratulować serdecznie Kubie Przygońskiemu jego czwartego miejsca. Naprawdę, kurczę, wbija się do czołówki, super fajnie. Żałowałem, że nie byłem w stanie tego śledzić ze względu na obłożenie moje teraz innymi obowiązkami. Z, z Maćkiem Giemzą sobie też bardzo sympatycznie porozmawiałem i była też tam cała spora grupa młodych kierowców, motocy-, motocyklistów, ale także kierowców go-kartów, którzy siedzieli pod sceną, a potem Robert miał jeszcze z nimi osobne spotkanie i mowę motywacyjną, co było bardzo sympatyczne, i wspólne zdjęcia, podpisywanie kasków i, i rozdawanie autografów.
Więc Robert, Robert mówi, że jest dodatkowym bonusem i dodatkowym powerem, który może wiele dać nie tylko mi, ale i całej ojczyźnie, aby sport motorowy jeszcze lepiej się rozwijał. Bo wiecie, za tym kontaktem jest jednak jakaś większa misja, która, w której celem jest wspieranie polskich talentów w sporcie motorowym, do czego Robert nawiązywał nieraz o tym, że tak, że to są to młode talenty, że należy je wspierać. Pamiętajmy, na konferencji Lotosu pod koniec zeszłego roku też mówił o tym, że ma nadzieję, że będzie to, że ta inicjatywa będzie kontynuowana. Nie tylko jeśli chodzi o Kajta w W R C dwa, co ponoć nawet ma zostać ogłoszone bardzo, bardzo szybko w najbliższym czasie, że trzymamy kciuki, bo tego nie wiem na pewno, że ten kontakt będzie kontynuowany, ale także w kontekście innych młodszych kierowców. Widzimy tu młodych, utalentowanych kartingowców, widzimy Dakarowców, którym chcę pogratulować. Bardzo fajne wyniki osiągają. To pokazuje, że nasza maszyna rozwija się, jeśli chodzi o sporty motorowe, nasza ojczyzna, jeśli chodzi o sporty motorowe. Kiedy ja zaczynałem, nie było tak różowo. Mamy narzędzia, aby zrobić coś fajnego, nie tylko w najbliższych miesiącach, ale też dla przyszłości tych dzieciaków. Super fajnie, to jest też oczywiście ważne, chociaż prawda jest taka, że no, na tym etapie może wśród tych dzieciaków młodych faktycznie jest jakiś kierowca, który będzie mógł kiedyś wejść do Formuły jeden, chociaż no byłoby tak bezczelnością oczekiwanie od losu, żeby mieć te kierowcę pokroju takiego, takiego jaki jest Robert, bo no szczerze, moim zdaniem jest to kierowca absolutnie wyjątkowy w skali światowej, zresztą nie tylko moim. Natomiast nie trzeba być Kubicą, żeby już mieć ten poziom, żeby wejść do Formuły jeden, tylko że trzeba bardzo, bardzo, bardzo dużo mieć talentu, bardzo, bardzo dużo pracować, mieć też dużo szczęścia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, już nie szukajmy drugiego Kubicy, wystarczy, że znajdziemy kierowcę, który będzie wystarczająco dobry, żeby wejść do Formuły jeden i walczyć w niej o wysokie lokaty albo nawet mistrzostwo. Naprawdę. Już tym bym się zadowolił. Ambicje. Należy podchodzić do tematu bardzo ostrożnie i realistycznie. Nasz bolid jest w końcowej fazie konstrukcji. Wyjedzie na tor w Barcelonie w drugiej połowie lutego i to będzie kluczowy moment w sezonie. Dokładnie. Tam poznamy naszą siłę. F jeden mocno się zmieniła, jest dużo mniej testów i dużo więcej wyścigów, dlatego odpowiedni start i odpowiednia konstrukcja jest bardzo ważna. I faktycznie, wiecie, ja przez to znowu przechodzę i przypomniałem sobie, w sezonie dwa tysiące ósmym bolid B M W Sauber był słaby na początku, był rozczarowujący i e, przez dwa pierwsze dni był wolniejszy od e, zeszłorocznego, to była zdaje się hybryda. E, I naprawdę no, no, wyglądało, że mają przerąbane i wtedy zespół się spiął, zmienił e, system przygotowań i wprowadził takie zmiany, tak przebudował auto, e, że jak dojechali do Australii, to Robert prawie wywalczył pole position. Stwierdził, że stracił trzy dychy w tym zakręcie, no chyba jedenaście, gdzie wyjechał za szeroko. Do Hamiltona tracił sto pięćdziesiąt pięć tysięcznych, więc jakie wtedy B M W miało moce przerobowe? Jeszcze raz facepalm, że przestali walczyć o mistrzostwo. W każdym razie to były inne czasy, wtedy było naprawdę dużo testowania i przed sezonem, i w trakcie sezonu. Teraz nie, dlatego auto powinno być szybkie out of the box, jak to mawiają, prosto z pudełka, czyli wyjeżdżając na tor, jak jest auto już, wiecie, takie, że kierowca może mu zaufać, że ma w sobie jakieś tam osiągi, to jest dobrze. Jeżeli są problemy takie, jakie były z Williamsem na początku, przerąbane, więc za to trzymajmy kciuki, żeby w Barcelonie po tych pierwszych jazdach Robert był zadowolony.
Bardzo trudno odrobić straty w trakcie sezonu, jeśli bazowy bolid nie jest wystarczająco dobry. Miejmy nadzieję, że zespół, który popełnił, nasz zespół, który popełnił pewne błędy w zeszłym roku, wyciągnie wnioski i ten nowy bolid będzie dużo lepszy. Jeśli chodzi o moją współpracę i wkład techniczny, będę starał się wykonywać jak najlepsze, wykonać jak najlepsze zadanie i dać jak najlepsze wskazówki, ale umówmy się. To nie ja projektuję bolid, to nie ja będę produkował części. No właśnie, bo to jest to, że ludzie, wiele osób mówi i ma nadzieję, że tutaj Robert przychodzi, że jak posłuchają Roberta, Robert pokieruje i tak dalej. Moi mili, owszem, ma jakiś swój wkład do pewnego stopnia, ale od pewnego momentu zespół musi słuchać i musi umieć te, yy, zastosować te wskazówki. Przede wszystkim to inżynierowie konstruują samochód Formuły jeden, a nie kierowcy, tak więc no, to jest bardzo ważna uwaga, żebyśmy jednak no, kierowali te oczekiwania w lepszym kierunku. Postaramy się krok po kroku sprawić, aby Williams znalazł się tam, gdzie jego miejsce. I znowu bardziej o celach sportowych i znaczeniu bolidu. Moim celem jest pokazanie, że po ośmiu latach przerwy jestem w stanie wykonywać swoją pracę jak najlepiej. Eee, Robert też powiedział coś takiego, taką myśl, że on będzie, no, jeżeli sam będzie zadowolony na koniec, z siebie na koniec sezonu, to będzie tak najlepsza rzecz, jakiej mógłby sobie życzyć. To jest dość ważne, bo jeżeli on będzie z siebie zadowolony, a naprawdę jest bardzo wymagający wobec siebie, zresztą jak i wobec otoczenia, ale przede wszystkim wobec siebie, jeżeli będzie z siebie zadowolony, to niezależnie od wyników będzie oznaczało, że był to dla niego dobry sezon, że on wykonał dobrą robotę. Moim celem jest powrót na poziom, jaki prezentowałem przed wypadkiem, to już słyszeliśmy. Oczywiście te, do tego potrzebne jest odpowiednie narzędzie, a tym narzędziem jest bolid. Znacznie łatwiej zadanie, jeśli będzie konkurencyjny. I teraz bardzo ważne słowa. Nie chodzi o samą prędkość, chodzi też o wyczucie bolidu. Czy jest jakby miły w prowadzeniu. Zawsze w trakcie sezonu tworzą się anomalie, nietypowe wyścigi, warunki, także nietypowe sytuacje z oponami. I kiedy masz samochód, który się ciebie słucha, w stu procentach właśnie wtedy jesteś w stanie pokazać coś więcej. Mam nadzieję, że bolid, że nasz bolid będzie miły, miły w prowadzeniu, fajne słowa, i to znacznie ułatwi mi zadanie. I tu możemy wrócić na przykład do Monaco dwa tysiące dziesiątego. Bolid Renault nie był samochodem na miarę tych sukcesów, jakie Robert w nim odnosił. Co ciekawe, Robert w dwa tysiące dziesiątym roku ani razu nie jechał na prowadzeniu. Ostatni raz to była Japonia dwa tysiące ósmy, w której był, w której był drugi. Mimo tego w, w, natrzaskał mnóstwo świetnych rezultatów. No i oczywiście wszyscy pamięta, pamiętamy to Monte Carlo, to Monaco i, i świetny przejazd w kwalifikacjach, szczególnie potem oczywiście podium w wyścigu i Robert i wtedy to mówił i potem to nieraz powtarzał, że kluczem było to, że to auto było przyjazne, że to było auto wdzięczne, jak, jak on mówił w prowadzeniu. E, czyli samochód, któremu mógł zaufać. Co prawda był o wiele wolniejszy od innych aut, natomiast sam fakt, że już był właśnie taki, no, no fajnie, że, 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 że no, dawał się lepiej wyczuć, sprawiał, że Robert mimo tego, że kilkanaście razy ocierał bariery podczas tego weekendu, że wyjeździł drugie pole startowe, a w wyścigu był trzeci, prawda? Był trzeci, jeśli dobrze pamiętam. Dokładnie. Potem było znowu wywiady dla kilku innych mediów. To były wywiady robione także w towarzystwie prezesa. Prezes fajnie też mówi na konferencji, potem też nawiązał do tego, że kilka razy, że Robert, że, że Robert, że oni pomyśleli o tym, żeby jakby wprowadzić nowe działania promocyjne w oparciu o nową twarz. No i oczywiście Skontaktowali się z Robertem, bo chodziło o działania globalne, no i wiadomo, no-brainer, że trzeba się z nim skontaktować i w czym mówi to na konferencji znowu, że ociągałeś się, Robert, że to nie było takie proste. No ale oczywiście się to wiązało z tym, to też prezes tłumaczył, z tym, że Robert miał tak swój jakiś schedule, tak, jeździł na wyścigi, jeździł do fabryki, miał dużo obowiązków, tak więc nie było łatwo się z nim umówić, więc najpierw to było na telefonach i potem w końcu doszło do spotkania i udało się to wszystko jakoś bardzo ładnie zawiązać. Natomiast to, co prezes podkreślał, to się zaczęło we wrześniu i potem jakby ta sytuacja się rozwijała. Jeżeli to się zaczęło we wrześniu, jakby sobie pomyśleć, gdyby się zaczęło jakieś dwa miesiące wcześniej, wiecie, kiedy rynek transferowy był bardziej otwarty i były większe możliwości, uuu, co by to się mogło zadziać. No ale cóż, jak, jak to w życiu, timing is everything, tak? Czyli ten moment wstrzelenia się w czas jest wszystkim, natomiast cały czas wystarczyło, żeby to miejsce Formuły jeden jednak złapać w Williamsie. Tak jak mówiłem, prezes potwierdził, że, że kontrakt z Williamsem jest dwuletni, no i też podkreślał, i też zresztą nie po raz pierwszy, że Robert aktywnie uczestniczył w tych negocjacjach, aczkolwiek no nie był tutaj yy, żadnym mediatorem, tak, tylko po, po prostu no, no, no pomagał i jak sądzę się dogadać po prostu tym obu stronom. Natomiast cały czas ta umowa, jeszcze raz podkreślmy, umowa ta główna to, to jest między Orlenem a Williamsem, a nie Orlenem a Robertem, co Robert yy, nieraz yy, prezentował. Z innych ciekawych rzeczy, które, które powiedział tego dnia Robert, mówił w swoim cyklu przygotowań, także już teraz bardzo, no, no, bardzo ciężko pracuje. Mówi, że bolid, że prace nad bolidem się zaczęły w koło kwietnia, maja zeszłego roku, no i że oczywiście sporo się dzieje teraz w zimie, że teraz dużo trenuje, aby jak najlepiej się przygotować do Australii, potem będą testy, potem będą analizy tego wszystkiego, co wyszło podczas testów i najdłuższy lot w sezonie, czyli lot do Australii. No i właśnie to, co Fajnek powiedział, że bycie kierowcą F jeden to nie jest tylko jazda bolidem, ale też właśnie te wszystkie dodatkowe rzeczy, te przygotowania do, do sezonu, ta cała reszta pracy i że tego mu brakowało, co jest fajne, wiecie, to wejście w ten tryb takiej maszyny Formuły jeden nie tylko jazda samochodem, to jest naprawdę e, taki już topik, wisienka na torcie, szczególnie jeżeli auto dobrze jedzie, natomiast cała praca odbywa się, e, cała większość tej pracy odbywa się tak naprawdę poza kamerami, z dala od naszych oczu. To, co też Robert mówił, to w kontekście zeszłego roku, to to, że bardzo ważne jest, żeby ten samochód od początku był taki, jak zespół wierzy, że będzie. W zeszłym roku były bardzo takie optymistyczne dane z tunelu aerodynamicznego i z symulatora. Okazało się, że niestety one nie pokrywały się z rzeczywistością, więc to będzie kluczowe, żeby to, żeby to się tym razem pokryło. Jeżeli tak będzie, no to oczywiście no, powinno być wszystko dobrze. No i tak, pierwsze dni jazd, te pierwsze jazdy budzą dużo niepewności, tak, i nie tylko kierowców, ale też inżynierów i wszystko będzie zależało od tego tak naprawdę od tych pierwszych dni w Barcelonie, dlatego warto być de facto na tych testach, tak, dlatego zaraz muszę pobiec i kupić bilet. No i Robert też podkreślał, że Williamsowi nie brakuje determinacji w tym, żeby, aby te straty odrabiać. Mówi, że przygotowania idą dobrze. No oczywiście jest ta niepewność i wiąże się z tym, że zobaczymy, jakby, jaki będzie pierwszy bolid. Im bliżej tej prezentacji, tak, te, znaczy te, tego wyjazdu z boksu pierwszy, samochodu pierwszego wyjazdu, to, to, tym będzie oczywiście te emocje będą większe, czy za to będziemy najbardziej trzymać kciuki. Fajne pytanie i to kilka razy dostał o to, że scenariusz, że to historia na film i on zażartował, powiedział, że było kilka pytań i propozycji, ale brakuje aktora. <laughs> <laughs> No nie, generalnie mówi, że po prostu, że musi się koncentrować na swojej pracy i na tym, co robi, tak, na jeździe, że to jest najważniejsze w tym momencie, co jest, wydaje mi się, całkiem, całkiem normalne. Robert też wyjawił, że będzie jeździł prawdopodobnie każdego dnia albo prawie każdego dnia, co oznacza, że pewnie będą takie programy dzielone, trochę George, trochę Robert. Chociaż zobaczymy, co się jeszcze może zmienić. No, spędzi w Barcelonie dwa tygodnie, bo to cztery dni testów, potem są cztery dni przerwy, potem są cztery dni testów. I tyle. No, mówił, że ma dobry kontakt z całym zespołem, łącznie też, też z Paddym Lowe. No i też mówił trochę o George'u, że tak, że jest jednym z najbardziej utalentowanych kierowców, którzy, którzy tych, tego młodego pokolenia, że jest też bardzo fajny i że tak, i że ci młodzi kierowcy są lepiej wyszkoleni niż za dawnych czasów. Eee, no i że no, no, imponuje wiedzą techniczną i, i wiedzą na inne tematy. No to też o, to, o czym mówiłem, że taki kierowca bardzo inteligentny George i, i taki metodyczny, bardzo pracowity, on to wszystko w sobie ma, dlatego będzie też, wydaje mi się, takim trudnym rywalem dla Roberta wbrew pozorom, aczkolwiek zobaczymy tak, jak sezon będzie się e, rozwijał. No i tak, to wydaje mi się wszystko, co chciałem przekazać, to potem jeszcze Robert miał, na przykład odpowiadał na wywiady, które nie wiem, czy już się okazały, czy się ukażą na stronach, na, na Facebooku Orlenu, na pytania facebookowe. Były to bardzo fajne pytania i jeszcze fajniejsze odpowiedzi. Potem było to spotkanie właśnie z tymi dzieciakami, które czekały w pokoju konferencyjnym i to rozdawanie autografów, jakieś tam bardziej oficjalne spotkania. I tam parę minut po siedemnastej Robert szedł do lobby, gdzie jeszcze czekało naprawdę sporo kibiców, w tym oczywiście grupa tych najzatwardzialszych, których znowu serdecznie pozdrawiam, bo są niezawodni i zawsze tam są. I zdjęcia przy bolidzie, zdjęcia z prezesem, z, także z innymi osobami z Orlenu, takie bardzo rodzinne, bardzo sympatyczne. No i po co? Potem Robert miał kilka chwil dla siebie, zniknął po prostu stamtąd i o dwudziestej poleciał sobie już do domu. I tak wyglądał ten dzień, tak wyglądały te wypowiedzi, moim zdaniem najważniejsze. I tak wygląda szybki strzał na dziś, więc to dziękuję wam bardzo serdecznie. No tak, jeszcze wrócę, bo, bo dużo pytacie i tak dalej, i tak dalej. Tak, jestem zarobiony i siedzę po uszy w notatkach i w archiwach, dlatego że, że pracuję nad, nad, nad biografią Roberta, która, która powinna się ukazać przed rozpoczęciem sezonu. Myślę, że wierzę, że na początku marca, więc po prostu tak, to, to o to chodzi i powiem wam szczerze, że jest to praca z jednej strony bardzo taka odkrywcza i, i wdzięczna, bo człowiek sobie przypomina wiele rzeczy i znowu to jest coś, co ja mówiłem i pamiętałem, ale tym bardziej sobie zdaję sprawę, ile było przewrotów jeszcze, ile było zwrotów akcji, zanim Robert wszedł do Formuły jeden. W seriach juniorskich to po prostu tam się działy takie rzeczy i to wszystko będzie opisane. No i oczywiście potem przez Formułę jeden i tak dalej, tak więc po prostu tak, dlatego jestem trochę oderwany i czasami popełniam jakieś jeszcze dziwniejsze błędy niż zazwyczaj i, i jestem taki roztrzepany, bo po prostu siedzę po nocach i siedzę, zgarniam, przeklejam, wklejam, obrabiam, tak, i, i szukam. I ten. Dodam jeszcze tak, to jest biografia, nie tylko ja ją robię, robię ją z Aldoną Marciniak, oczywiście, co inaczej absolutnie nigdy w życiu bym nie dał rady w tak krótkim terminie. I, i, i z całą pewnością ona bardzo mocno zyska ta biografia, gdzie dzięki tej współpracy, tak więc po prostu trzymajcie za nas kciuki i, i mam nadzieję, że sięgniecie po tą po tą, tę pozycję w najbliższym czasie. Dzięki wielkie i do zobaczenia.